Nie wiem, jak to przeżyjecie, ale na kanapie wylądowała osoba, która jest większą gadułą jak ja. To jest książka o dystansie do bycia opiekunem osoby starszej. Pana na zakręcie.
A ja jestem, proszę pana, na zakręcie. No więc ja na takim zakręcie życiowym się znalazłam. Plajtowała moja firma, mój mąż umarł.
Pod tytułem Jeszcze nie zwariowałam chyba.
Zacznie przybywać nam tych seniorów i każdego z nas dotknie to, że nasza mama, nasz tata będzie potrzebował pomocy w kuchni.
To jest napisane, muszę cię zdjąć z planu, bo inaczej mnie uduszą.
A nie zejdę stąd.
<laughs> Ona tu zostaje. No dobrze. Nie wiem, jak to przeżyjecie, ale na kanapie wylądowała osoba, która jest większą gadułą jak ja i musiałam jej przed chwilą brutalnie powiedzieć, przestań mówić. A wita was Agata Strzałka, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, kłaniam się nisko wszystkim słuchaczom, widzom.
Strasznie przejęta.
Oczywiście, pierwszy występ na żywo, pierwszy występ na wizji.
Tak. Każdy tak ma, ale słuchaj, uczynimy wszystko, żebyś już po chwili nie chciała stąd zejść. Agato, ty jesteś, dlaczego cię zaprosiłam? Bo mnie zaujęłaś książką pod tytułem Jeszcze nie zwariowałam chyba. Książka, ja bardzo żałuję, że ja tej książki nie miałam w rękach 6 lat temu, bo to jest książka o dystansie do bycia opiekunem osoby starszej. Bez elementów prześmiewczych, ale o dystansie. Agato, ty jesteś zawodową opiekunką, pracujesz jako opiekunka, współpracujesz z firmą Brave Care
Tak.
i z niej jesteś delegowana do pracy za granicą. Wiem, że też, że opiekowałaś się ludźmi w Polsce, że to tutaj miejsce nie ma znaczenia. Powiedz mi, od jak dawna zajmujesz się opieką nad starszymi osobami?
O, w sumie tak jakby to trudno policzyć lata zawodowo, ponad 9 lat, ale przecież liczy się też bycie w domu z bliskimi i opieką, na przykład opieką nad teściem. Także poza tym różnie, czyli od zawsze, tak jak każdy, tak, teraz zajmuję się tym zawodowo, a wcześniej, tak jak każdy z nas, bo każdy z nas miał swoją babcię, dziadka, bliskich, których dopadła starość, no niestety każdego z nas to czeka.
Czyli od zawsze trochę jesteś tą opiekunką osób starszych. Rodzinnie. Różna, w różnej odsłonie, prawda? Ta starość bywa, tak.
Dokładnie, dokładnie.
A wiesz co, no bo ja rozumiem, że jakby są pewne wymagania rodzinne, relacyjne, że zajmujemy się tymi starszymi osobami, ale mało kto robi później z tego, słuchaj, sposób na życie. Co ciebie popchnęło, żeby w no tak niełatwym kierunku i nazwijmy to kawałku chleba, no bo robisz to zarobkowo, w ogóle wpaść na to?
Jako pani, bliska 50, stanęłam na pewnym zakręcie. Śpiewa Krystyna Janda, a ja jestem, proszę pana, na zakręcie.
A ja jestem, proszę pana, na zakręcie.
No więc ja na takim zakręcie życiowym się znalazłam. Splajtowała moja firma, mój mąż umarł, moje dzieci powyrastały i Popadłam w pewnego rodzaju depresję. Musiałam coś ze sobą zrobić. I notabene moja
Ale chorowałaś na depresję, czy po prostu miałaś taki obniżony nastrój i takie znamiona tylko depresji? Jak to było?
Chorowałam.
Czyli to było zdiagnozowane, że wpadłaś w depresję.
Chorowałam. Była zdiagnozowana.
Bo tak wiesz, żeby też rozróżnić chorobę od...
Także faktycznie było niefajnie. I wręcz nawet właśnie notabene moja mama zachęciła mnie do tego: Agata, wyjedź stąd, uciekaj, bo ty tu zwariujesz.
Zmień otoczenie. To jest jeden ze sposobów, tak.
I wybrałam opcję, oczywiście walczyłam o to bardzo, kiedyś było dużo trudniej podjąć pracę w opiece.
Za granicą. Czyli zaczęłaś pracę za granicą bez znajomości języka.
Tak, czego nie polecam.
Wyjeżdżałaś głównie do Niemiec, o ile pamiętam z książki.
Głównie do Niemiec, byłam również w Szwajcarii, później byłam w Luksemburgu. Ja w książce,
Twoje przygody językowe mnie rozbawiły do łez, słuchaj, które tam opisujesz na początku.
no to na początku była tragedia, także
Szczególnie historia z całowaniem stopy mi się bardzo podobała. Tu jest taka opisana. Trochę was zanęcę do tej książki, bo naprawdę czytając o tak trudnej robocie, jaką Agata wykonywała i wykonuje, to żeby się ubawić i nie czuć niesmaku, że się z kogokolwiek wyśmiewamy, to jest niezwykła umiejętność, którą ty przelałaś na tę książkę.
no ja się wyśmiewam głównie z siebie. Broń Boże, nie z podopiecznych, nie z rodzin, tylko, ale właśnie to,
Tak, ty masz ogromny dystans do siebie i sytuacji. Ty mniej się wyśmiewasz, w ogóle się nie wyśmiewasz z ludzi. Ty dużo bardziej pokazujesz satyrycznie sytuację, gdzie ludzie są tylko jej bohaterami, ale tam nie ma nic, co by uraziło mnie, że pod tytułem halo, no.
nie, dokładnie. Nie, nie, nie.
Tak.
Chociaż faktycznie, ale tak właśnie mówię, tu zaznaczę, pani redaktor, że tego dystansu nabrałam dopiero po tym właśnie pierwszym roku pracy w opiece. Ja wcześniej byłam zupełnie innym człowiekiem.
No tak.
Ja nie potrafiłam się śmiać, ja byłam taką smutaśnią.
Przejęta, rozedrgana, zdenerwowana, nieśpiąca.
Typowa matka Polka byłam kiedyś.
Tak.
A teraz stałam się kim się stałam. No, śmieję się, odważyłam się książkę napisać, odważam się tutaj pokazać i pokazać swoje
Tak. Przyjechać tu, tak? Ja bardzo chciałam, żebyś przyjechała. I wiem również, że z firmą Brave Care będziemy podejmować współpracę na temat bardzo ciekawego projektu, ale nie chcę jeszcze wam o nim nic mówić.
Brave Care. Także nie mogę mówić.
Nie, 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 nie możesz, buzia, buzia w ciup.
Buzia, ale ja tylko...
Powiemy, powiedziałabym tak, będzie to projekt, który będzie trenował nasze mózgi. Kropka, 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 koniec.
Dobra.
Tak, koniec. Bo o ciało to my już dbamy, ale rozum jeszcze by nam się podtuningować przydało.
Mhm. Przydało.
Koniec, kropka. I się umówimy się, domówimy, to będziemy o tym mówić. Agato, Zbudowałyśmy już wystarczające napięcie na temat książki.
Mhm.
Książka ma tytuł Jeszcze nie zwariowałam chyba, jest do kupienia w Empiku, bo zaraz będą pytania, ale na końcu to też jeszcze przypomnimy. Napisałaś, zanim jeszcze przejdziemy do książki, to powiedz mi, bo też widzę z komentarzy, stąd trochę zamienię kolejność pytań.
Mhm.
Jakie historie w tej opiece nad starszymi osobami, no, z różną sprawnością umysłową i fizyczną dla ciebie stanowiły największe wyzwanie? Pomijam barierę językową, no bo ona jest jakby niezależna od stanu zdrowia, tak?
Oczywiste. Oczywiste, tak. Na początku wszystko dla mnie było wyzwaniem. Na początku osoba leżąca.
Była przerażająca, tak?
Była to przerażające, bo było to moje pierwsze miejsce, w które trafiłam, a nie potrafiłam praktycznie nic. W tej chwili oceniam w sumie Alzheimer. Alzheimer to jest choroba najtrudniejsza, najstraszniejsza.
Napisałaś tą książkę, Jeszcze nie zwariowałam chyba. Książka z dystansem o tej pracy, książka z dystansem do sytuacji.
Mhm.
Co spowodowało, że opisałaś swoje historie i przygody w tej pracy właśnie w taki sposób, a nie wydałaś poradnik albo taki, wiesz, pełen przerażających historii pamiętnik? To jest pamiętnik tak naprawdę.
Dokładnie. Kilka opiekunek już podzieliło się w książkach, w innych książkach i jest wiele innych pozycji, a mnie zależało na tym, żeby książka była interesująca, o tyle, żeby zechciało się do niej zajrzeć.
Tak, jest wiele takich rzeczy.
Starałam się pisać tak, no, dokładnie, ale starałam się ją właśnie napisać tak, żeby czytając na przykład wstęp, chciało się czytać następny rozdział.
O, ją można czytać parokrotnie, otwierając w dowolnym miejscu. Tak jest.
I każdy rozdział jest taki, żeby jeszcze się chciało dalej, dalej, dalej brnąć. I co specjalnie, celowo pisałam ją takim językiem, żeby dotarł wszędzie. Żeby każdy, żeby to był czytelny przekaz, żeby to było, żeby zainteresować tematem moim.
To ja, wiesz co, powiem kilka porównań.
Aha.
Pierwsze porównanie zrobię dla osób, które czytały też moją książkę Mądra Babcia, czy opowieści ze smakiem.
Mm.
Bardzo podobny styl.
Mm.
Lekki, pełen dowcipu, dystansu, często frywolny.
Tak, tak.
Często frywolny. Dla osób, które moje książki nie znają, a nie wiem dlaczego, ale jak nie znają, to niech poznają. Mądra Babcia. Dla innych osób to jest styl, powiedziałabym, pomiędzy Joanną Chmielewską a Katarzyną Grocholą. Lekki, babski, normalny, ale z kapitalnym dystansem do siebie i do sytuacji, w jakich się znajdowałaś.
Docierający. Mhm. Mhm. Mhm.
Już nie, chciałam znaleźć, ale nie potrafię znaleźć fragmentu.
Prawdziwy komplement. Dziękuję.
Naprawdę lekko się czyta i tak naprawdę jak ja czytałam tę książkę, to w pewnym momencie zapominałam, o jak poważnej sprawie ona jest.
Mhm. Dokładnie.
Ale miałam taką, wiesz jaką miałam inspirację po tej książce?
Mhm.
Nie, no nie inspirację, refleksję może bardziej.
Mhm.
Po pierwsze wpadła w moje ręce za późno.
Zupełnie inaczej patrzyłabym na sytuację moją z mamą, gdybym trafiła na tę książkę za jej życia. Zupełnie inaczej. To jest numer jeden.
Tak. Mhm.
Numer dwa, poczułam się, że nie byłam sama na tym świecie.
Mhm.
Że to nie wszystko musi być cudowne. Że mnóstwo rzeczy i moich spostrzeżeń czy zachowań jest okej. Że ja nie byłam złą córką.
Mhm.
Bo ja miałam takie wrażenie, jak mama odeszła, że miałam takiego kaca, że ja byłam złą córką.
To normalne. Tak. Mogłam zrobić coś więcej. Mogłam.
Więcej czegoś, piętnowałam się tym, czego nie zrobiłam, swoją złością na mamę.
A to się nie da. Mm.
A ty pozwalasz nam na to, żeby sobie to wybaczyć też.
Dokładnie, dokładnie. I taki był mój cel. Na tym właśnie polegało. Ja tylko jeszcze jedno zdanie, jeśli będę mogła. Ta książka jest tak napisana, że osoba, spotkałam kiedyś, powiem o najlepszym komplemencie na temat mojej książki, jaki usłyszałam. Pani sprzedająca w warzywniaku, znajoma od wielu lat, lat 50 plus, któregoś dnia, gdy robiłam zakupy, powiedziała do mnie: Agata, ja od czasów szkolnych nie przeczytałam żadnej książki. Po przeczytaniu twojej książki zapisałam się do biblioteki. Także niech to świadczy o tym,
O! Już w ogóle misja, wiesz, czytelnicza.
to jest dla mnie wielkie, bo oprócz tego, że pomoc dla właśnie ludzi, którzy zmagają się z osobami chorymi, z osobami starszymi, oprócz tego to właśnie zachęcenie do czytania, bo to jest pozycja, którą przeczyta każdy człowiek i nie ma z tym większego problemu.
Tak, to prawda. Agatko, jest prośba, bo ja przerwałam ci, za co przepraszam. Powiedziałaś o sytuacji, która nie jest opisana w książce, a ja ci przerwałam i ta sytuacja nie wybrzmiała.
Mm.
Czy pamiętasz, o jakiej sytuacji chciałaś powiedzieć, czy już ci umknęło?
Mm. Chciałam opowiedzieć o tym, jak rodzina osoby chorej na demencję, pani, nie przyjmowała do świadomości, to już zawodowo mi się to przytrafiło, nie przyjmowała do świadomości, że matka jest chora na demencję.
Okej, no to jedź.
Jako już z paroletnim doświadczeniem opiekunka sygnalizowałam wielokrotnie problem. Mówię, teraz mama się zachowuje jak do córki. Jak ty przychodzisz, mama zachowuje się całkiem normalnie, ale zrobiła to czy tamto. Należy jak najszybciej pójść do neurologa i zająć się tym tematem. Było <clears throat> bardzo ciężko przyjąć tej rodzinie do świadomości, że matka jest chora. I tutaj właśnie zapel właśnie do nas, gdy zauważymy, że coś z naszymi rodzicami, dziadkami się złego dzieje, Reagujmy, pomagajmy i niech nam się zapala już to czerwone światełko wcześniej, żeby potem nie obudzić się z ręką w nocniku, bo
Wiesz co, to myślę, że powinnyśmy spotkać się na kolejne spotkanie w temacie pod tytułem, jeżeli masz takie doświadczenie, jak pracować i z rodziną, a rodzina z chorym, czy wspólnie z chorym, żeby przekonać do pójścia do lekarza, bo ci ludzie nie chcą przyjąć tego do wiadomości i to jest numer jeden.
bardzo chętnie. Nie, dokładnie.
Zanim nie znaczy krok pierwszy, te osoby nie chcą, rodzina nie chce tego przyjąć do wiadomości, krok drugi, ta osoba. Mamy kolejne dwa tematy, Agatko, z tobą. Jak rozmawiać z rodziną osoby, u której opiekun zauważy objawy i przekonać do zajęcia się tą matką, czy ojcem, ciotką, babcią, czy kimkolwiek potrzeba. I drugi temat, jak przekonać chorego, czy też potencjalnie chorego, żeby zechciał pójść pod opiekę lekarską i diagnozę w tym kierunku.
Zechciał pójść.
Zrobimy takie tematy?
Bardzo chętnie, jestem otwarta na wszelkie spotkania.
Bo to są tematy, których w takim kontekście nigdy nie poruszałem.
Myślę, że temat, zwłaszcza w naszym społeczeństwie, starzejemy się tak jak na Zachodzie.
No to wiadomo.
Zacznie przybywać nam tych seniorów i każdego z nas dotknie to, że nasza mama, nasz tata będzie potrzebował pomocy.
To jest napisane, że rodziny niemieckie nie chcą się pogodzić i myślą, że my, opiekunowie, stwarzamy jakieś problemy, żeby sobie przypisać szczególne zasługi. Ja bym tego nie przypisywała do żadnej grupy nacji, bo ja myślę, że to jest po prostu, czy w Meksyku, czy w Niemczech, czy w Polsce, to wygląda tak samo ten początek.
Nie. Nacji. Nacji. No i to jest ogólnie dokładnie, czy Hiszpania, dokładnie wszędzie. My to jakoś wypieramy ze swoich głów fakt, że nasza mama, która była zawsze dla nas ostoją, nagle stanie się, no niestety, osobą, która będzie potrzebowała pomocy.
Już taka nie jest. Dziwadłem. Dziwadłem.
I nigdy się nie zmieni, nigdy nie będzie lepiej. Starość to jest stan, który nie rokuje poprawy, bo wiadomo, że to idzie w dół.
Tak jest. Tylko dbajmy o siebie. Dziękuję ci. I co, strasznie było?
Nie, nie było tak tragicznie.
No, już się wyluzowała.
Spokojnie. Nie wiem, jak wyglądałam tam, dopiero później zobaczę.
A to nie jest program o wyglądaniu, nie przejmuj się.
Popłaczę sobie później, ale już tu poznałam tu pana, który się mną za chwilę zajmie, pana od tłuszczów.
Agata, to... Tak. <laughs>
Mieszka w Zawierciu, ja jestem z Żywca.
Dobrze, dobrze. Ja nie wiem, co się dzieje za kulisami i do jakich tam dochodzi ekscesów.
Mamy blisko. No, także poznawajmy się, rozmawiajmy, bo jest o czym, także kontakty się bardzo przydają.
To prawda, to prawda.
Szefowo, podpisuję te książki tam na zapleczu.
Tak. No widzicie, no ja nie mogę skończyć. No nie mogę.
No trafiła gaduła na gadułę, nie?
No koniec świata. Muszę cię zdjąć z planu, bo inaczej mnie uduszą.
W kuchni. A nie zejdę stąd. <laughs>
<laughs> Ona tu zostaje. No dobrze.